Siemano, witajcie, z tej strony Łowca Ibra. A dziś jest dosyć ciepły dzień, bo tak pewnie z ile? Tak godzinkę temu było tak chyba e, ile? osiemnaście dwadzieścia stopni Celsjusza. Teraz to tak może trochę zimniej, bo przedtem byłem po prostu w bluzce tej czarnej, ale potem jak po piętnastu minutach wyszedłem z domu, to znowu zaczęło być tak jakby zimniej. No i tak o. I dzisiaj będzie odcinek ten Senu Ibry. Więc wpadajcie i tyle. Tak o chciałem powiedzieć. Pewnie się spytacie, czy będą jakieś odcinki z tego. Eee, z czego? Czy jakieś będą, wiecie, że jak coś się nie udało, ale to za bardzo takich filmików nie ma. Więc wiecie. A wyjdź. A wyjdziemy tutaj. Czemu nie? Fajnie w sumie. Tik. No i tak o, moi drodzy. <laughs> Nie no, nic się nie dzieje. Znaczy to piszę, że nie dotykać urządzenia elektryczne, ale chyba nic się nie stanie, jak dotknie się. Więc wiecie. Dobra, ja chciałem tyle. Dziś będzie sen Ibry, o ile ten odcinek nie będzie później. Ale raczej ten odcinek będzie prędzej, tak mi się zdaje. No i to ja chciałem właśnie tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. No i chyba cześć. Więc do zobaczyska i cześć. No to cześć. Ptaszeczki nawet już świerkotają. <laughs> Cześć.